Cześć, przeambitni.
Cześć, Maćku. Dla ciebie to jest powrót do programu Must Be The Music po 8 latach.
Tak.
I jak ty się z tym czujesz, że ten program powraca, a ty wraz z nim?
Wiesz co, powrót programu o tyle, że znaczy powrót możemy rozważać, bo program ma tę samą nazwę, tak, więc jest to w tym sensie powrót. I konstrukcja programu jest taka, że przychodzą ludzie i wykonują nam tutaj różną muzykę za pomocą różnych instrumentów i w ogóle za pomocą różnych środków wyrazu. To w tym kontekście rzeczywiście jest to powrót. Natomiast mamy nowych prowadzących, nowych jurorów, zupełnie innych uczestników niż 8 czy 10 czy jeszcze więcej lat temu, bo jednakże przez ten czas muzyka, nastawienie ludzi, a także możliwości grania i w ogóle uprawiania muzyki zmieniły się bardzo, więc w tym sensie jest to tak naprawdę zupełnie nowy program.
No i właśnie wspomniałeś o tych nowych jurorach i ja jestem bardzo ciekawa, co ty o nich sądzisz. Czy to jest dobra ekipa do tego programu?
Tak, jurorzy to jest w ogóle kluczowa sprawa w programach typu talent show. Nam, no nie mogę powiedzieć, że trafiła się taka ekipa, dlatego że ta ekipa jurorska była wybierana tygodniami, jeżeli nie miesiącami. No i trzeba przyznać, że zarówno ci, którzy wybierali naszych jurorów, jak i sami jurorzy odwalają kawał dobrej roboty, bo po prostu mogę śmiało powiedzieć, mamy jury, mamy naprawdę świetne jury.
Ci muzycy, którzy zasiedli za stołem jurorskim, są bardzo zróżnicowani pod względem muzycznym. Czy uważasz, że to jest właśnie potrzebne, żeby ten program mógł zaistnieć?
Tak jest, dlatego że tak samo różnorodni są uczestnicy, którzy do nas przychodzą. Mamy muzykę rockową, mamy instrumentalistów, mamy performerów, mamy ludzi, którzy grają na instrumentach, których nie ma, które sami budują, mamy syreny śpiewające, mamy śpiewające dzieci i mamy też tancerzy, którzy dośpiewują do swoich układów choreograficznych. Ten przekrój muzyki jest na naszej scenie, jest no naprawdę bardzo, bardzo głęboki. Mamy też śpiewaków operowych, dlatego też nasi jurorzy też muszą być zróżnicowani, jeżeli chodzi o nie tylko muzykę, którą sami wykonują, ale też muzykę, którą się interesują, bo dzięki temu są w stanie porównać jakoś, <laughs> czy zważyć, czy raczej w półfinale powinien zdarzyć się nam raper, czy może pani śpiewaczka operowa z Wiednia. Kto z nich zasługuje na to, żeby śpiewać w półfinale? To jest bardzo trudne zadanie i bardzo duża odpowiedzialność, ale właśnie dlatego, że nasi jurorzy są tak różnorodni i też dzięki temu, że się ze sobą wcale nie zgadzają tak często, Cztery razy tak występuje bardzo rzadko w naszym programie i cztery razy nie tak samo. To są bardzo rzadkie sytuacje, że wszyscy jurorzy są tego samego zdania. I myślę, że dzięki temu właśnie będziemy mieli bardzo dobry program.